Wszyscy myślimy o łazience jako o bezpiecznym miejscu, miejscu, gdzie możemy się umyć i zrelaksować po długim dniu. Ale trudna prawda jest taka, że tysiące naszych seniorów co roku doznaje poważnych, zmieniających życie wypadków właśnie w tym pomieszczeniu. Jutro może to być ty. Myjecie się codziennie, utrzymujecie czystość. Więc dlaczego nadal jesteście w niebezpieczeństwie? Dlaczego tak się dzieje? Witajcie wszystkich. Jestem lekarzem rodzinnym, który opiekował się pacjentami takimi jak wy przez ponad 35 lat i mam dla was sekret. Istnieje konkretna część ciała, o której 9 na 10 Amerykanów po 65 roku życia po prostu nie wie. A jeśli nie będziecie myć tego jednego miejsca prawidłowo, możecie trafić do domu opieki. Być może już w swoich latach 70. Nie mówię o jakiejś teorii z podręcznika. Mówię o rzeczywistości. Niedawno córka pani Eleanor Vance, wspaniałej kobiety z Miami, zadzwoniła do mojego gabinetu we łzach. Powiedziała: doktorze, moja mama ciągle upada. Myślę, że nadszedł czas. Muszę umieścić ją w domu opieki. Sama pani Eleanor była zrozpaczona. Powiedziała mi przez łzy, że nigdy nie chciała być ciężarem dla swoich dzieci, ale w tamtym momencie nie mogła zrobić ani jednego kroku bez balkonika. Ścisnąłem jej dłoń mocno w gabinecie i powiedziałem: Eleanor, proszę nie poddawaj się. Kiedy bierzesz prysznic, chcę, żebyś umyła to jedno miejsce w ten sposób przez tylko 5 minut. Czy możesz to dla mnie zrobić? Spróbuj przez jeden miesiąc. Ludzie, miesiąc później ta sama kobieta weszła do mojej kliniki całkiem sama. Bez balkonika. Więc gdzie jest to miejsce? Mogę wam powiedzieć, że to nie są wasze dłonie i to nie są wasze stopy. Jeśli obejrzycie cały ten film, poznacie sekret życia w zdrowiu i niezależności aż do setki. Ale zanim przejdziemy dalej, naprawdę chcę wiedzieć, ilu z was zmierzyło się z tym problemem. Jeśli to, co właśnie powiedziałem, brzmi znajomo, jeśli kiedykolwiek martwiliście się o upadek lub o to, że staniecie się ciężarem dla swoich bliskich, proszę napiszcie proste tak w komentarzu poniżej. To pokazuje mi, że rozumiecie i pokazuje innym w naszej społeczności, że naprawdę nie są sami. Dobra, zaczynamy. Zaczniemy od pozycji numer 5. Teraz ludzie, pozwólcie, że was zapytam, ile razy dziennie myjecie swoje dłonie? Przed jedzeniem, po wyjściu z toalety, po powrocie z ogrodu, myjecie dłonie nieustannie, prawda? To pierwsza zasada dobrej higieny, której się uczymy. Ale oto fakt, który was zaszokuje. 97 na 100 Amerykanów myje swoje dłonie w niewłaściwy sposób. Pozycja numer 5 to wasze własne dłonie. Wiem, wiem. Słyszę was stąd. Myślicie, moje dłonie? Doktorze, to absurd. Oczywiście, że myję swoje dłonie. Nie jestem dzieckiem.
Ale proszę, wysłuchajcie mnie. Jest ogromna różnica między zwykłym mydleniem dłoni mydłem, a prawdziwą ich aktywacją. Miałem pacjenta, wspaniałego 72-letniego mężczyznę z Austin o imieniu Robert Bob Miller. Bob przyszedł do mnie, ponieważ przez 10 lat, całą dekadę, brał leki na przewlekłe niestrawności. Powiedział: doktorze, nie ma znaczenia, co jem. Zawsze jestem wzdęty, zawsze ciężki. Jedzenie leży mi w żołądku jak kamień. Był nieszczęśliwy. Był w 5 różnych szpitalach. Widział się ze specjalistami i nikt nie mógł znaleźć przyczyny. Kiedy siedział w moim gabinecie, zrobiłem coś, czego się nie spodziewał. Poprosiłem, żeby pokazał mi swoje dłonie. Trzymałem jego dłonie i ludzie były zimne i twarde. Spojrzałem mu w oczy i powiedziałem: Bob, to jest problem. To nie tylko w twoim żołądku, to w twoich dłoniach. Powiedziałem mu, kiedy bierzesz prysznic każdego ranka, chcę, żebyś spróbował myć swoje dłonie w ten konkretny sposób. Spojrzał na mnie, jakbym miał 3 głowy, ale był zdesperowany, więc zgodził się spróbować. Zaledwie 2 tygodnie później zadzwonił mój telefon. To był Bob. I mogłem usłyszeć uśmiech w jego głosie. Powiedział: doktorze, zjadłem wczoraj całą miskę chili i czuję się dobrze. Nie pamiętam, kiedy ostatnio czułem się dobrze po posiłku. Więc dlaczego dłonie są tak potężne? Słuchajcie uważnie. Macie ponad 7000 zakończeń nerwowych. 7000 skoncentrowanych w dłoni każdej ręki. Pomyślcie o tym. To jak gdyby cała populacja małego miasteczka żyła w waszej dłoni. A dokąd te nerwy są podłączone? To bezpośrednie linie do waszego żołądka, do waszej wątroby, do waszego serca, do waszych płuc. Są podłączone do każdego głównego organu, jaki macie. Wasza dłoń to nie tylko skóra, to panel kontrolny, to mapa drogowa całego waszego ciała. Gdy się starzejemy, staje się to jeszcze bardziej krytyczne. Nasze krążenie naturalnie zaczyna zwalniać. Te tysiące zakończeń nerwowych stają się śpiące. Nie wysyłają ani nie odbierają sygnałów tak wyraźnie jak kiedyś. Dlatego możecie czuć się wzdęci po posiłku, który jedliście setki razy, lub po prostu czujecie się ospali, jakby wasz wewnętrzny silnik nie działał prawidłowo. To nie tylko moja opinia. W Japonii naukowcy badali grupę ludzi, którzy dożyli ponad 100 lat. Wyniki były zdumiewające. 9 na 10 z nich, 90%, miało codzienny nawyk stymulowania swoich dłoni.
Osobne amerykańskie badanie wykazało, że prawidłowa stymulacja dłoni może zwiększyć krążenie krwi w całym ciele nawet o 34%. Kiedy wasza krew płynie, wszystko się zmienia. Wasz umysł staje się jaśniejszy, wasze trawienie działa, śpicie głębiej. Więc jak to robimy? To bardzo proste. Po pierwsze, kiedy jesteście pod prysznicem, pod tą miłą, ciepłą wodą, chcę, żebyście klasnęli dłońmi przez 30 sekund. Mówię poważnie. Klasnijcie wystarczająco mocno, żeby wydać dźwięk. Powinniście poczuć, jak wasze dłonie zaczynają mrowić i robić się ciepłe. To dźwięk 7000 nerwów, które się budzą. To uczucie krwi napływającej na powierzchnię. Po drugie, po waszych 30 sekundach klaskania chcę, żebyście wzięli kciuk jednej ręki i znaleźli mięsistą, mięśniową część drugiej ręki, dokładnie między kciukiem a palcem wskazującym. To potężne miejsce, które nazywamy punktem Hegu. Chcę, żebyście nacisnęli. Naciśnijcie mocno. Poczujecie tępy, satysfakcjonujący ból. To dobrze. Utrzymujcie ten nacisk przez tylko 5 sekund. To wszystko. 30 sekund klaskania, 5 sekund naciskania. Nie nawet minuta. I to nie tylko o trawieniu. Miałem inną pacjentkę, panią Sharon Davis z Chicago, 67 lat. Jej problem był inny. Powiedziała mi: doktorze, moje ręce i stopy są zawsze zdrętwione, zawsze mrowią i budzę się o 3:00 w nocy co noc i nie mogę zasnąć z powrotem. Dałem jej dokładnie te same instrukcje. 3 tygodnie później wróciła do mojego gabinetu i uśmiechała się. Doktorze, powiedziała, przespałam całą noc po raz pierwszy od nie wiem jak dawna, a moje ręce czują się ciepłe. Nie wyleczyliśmy jakiejś tajemniczej choroby. Po prostu włączyliśmy z powrotem zasilanie. Obudziliśmy panel kontrolny, wszystko przez mycie naszych dłoni we właściwy sposób. Teraz przechodzimy do pozycji numer 4. Chcę, żebyście wykonali dla mnie mały test. Spójrzcie na swoje nogi, na swoje kostki. Na koniec dnia, kiedy zdejmujecie skarpetki, czy macie tę głęboką, czerwoną linię, ten rów wyrzeźbiony w skórze? Ślad, który zostaje tam przez 10, 20, może nawet 30 minut? Albo spróbujcie tego. Weźcie swój kciuk i naciśnijcie go mocno na golenie, dokładnie przy kości przez około 5 sekund. Teraz puśćcie. Czy widzicie małe wgłębienie, małą dziurkę tam, gdzie był wasz kciuk? Jeśli tak, to znak ostrzegawczy. To obrzęk. To płyn, toksyny, odpady, które gromadzą się w waszym ciele.
A dzieje się tak, ponieważ nie zwracacie uwagi na pozycję numer 4. I nie, to nie są wasze kolana, to nie są wasze kostki, to ukryte miękkie miejsce za waszymi kolanami. Nazywamy to dołem podkolanowym, ale możecie po prostu nazwać to dołkiem kolanowym. Widzicie, kiedy to miejsce się zatyka, toksyny się gromadzą. Kiedy toksyny się gromadzą, wasze nogi puchną, wasze kolana bolą i tracicie siłę. Smutna prawda jest taka, że 8 na 10 Amerykanów po 60 roku życia jest poważnie zatkanych w tym właśnie miejscu. I wy też możecie być. Pozwólcie, że wyjaśnię. Pomyślcie o tylnej części kolana jak o głównej rurze spustowej dla całej dolnej części ciała. To nie tylko zgięcie w nodze. To dom jednej z największych, najważniejszych grup węzłów chłonnych w waszym ciele. A co robią węzły chłonne? Są miejscem utylizacji odpadów w waszym ciele. Odfiltrują wszystkie odpady metaboliczne, toksyny, nadmiar płynu i wysyłają je dalej, aby zostały usunięte. Więc co się dzieje, gdy odpływ w zlewie kuchennym zatka się tłuszczem i brudem? Brudna woda się cofa, prawda? Wypełnia zlew i śmierdzi. To dokładnie to, co dzieje się w waszych nogach. Gdy się starzejemy, dzieją się dwie rzeczy. Nasz układ limfatyczny naturalnie staje się trochę ociężały i bądźmy szczerzy, więcej siedzimy. Grawitacja staje się naszym wrogiem. Cały ten płyn odpadowy, ten brud po prostu tam siedzi. Nie jest wypompowywany. Ciągnie w dół na wasze kostki, powodując ich opuchliznę. Naciska na wasze stawy, powodując ból kolan. Daje wam to ciężkie, ołowiane uczucie w nogach. Myślicie, że to tylko starość. Myślicie, że to artretyzm. Ludzie, tak często to jest po prostu hydraulika. To zablokowanie. Nauka na ten temat jest niesamowita. Niemiecki zespół badawczy odkrył, że tylko jedna minuta stymulowania tego miejsca może sprawić, że wasz układ limfatyczny będzie płynął 2 razy szybciej. To jak wlanie środka do udrażniania rur do zatkanej rury. Badanie Harvard wykazało, że ludzie z zatkanym dołem podkolanowym mają 6 razy większe prawdopodobieństwo obrzęku nóg. A Amerykańska Akademia Chirurgów Ortopedycznych zauważyła, że pacjenci, którzy dbali o to miejsce, zmniejszyli wskaźniki artretyzmu kolanowego o połowę. Pomyślcie o tym. Połowa ludzi cierpiących na zgrzytający ból kolana może mieć po prostu problem z hydrauliką. Nigdy nie zapomnę pacjenta o imieniu Michael Johnson z Newark, 68 lat. Przyszedł: doktorze, powiedział, moje nogi są po prostu spuchnięte. Myślę, że to po prostu mój wiek. Powiedziałem mu, żeby to obserwował. Wrócił 2 tygodnie później i moje serce opadło do żołądka. Używał balkonika. 2 tygodnie.
Był dumnym człowiekiem, stolarzem przez całe życie. I spojrzał na mnie z czystym przerażeniem w oczach. Doktorze, powiedział, nie mogę ufać moim nogom. Siła po prostu zniknęła. Kazałem mu usiąść. Sprawdziłem tył jego kolan. Ludzie były twarde jak cement. Były całkowicie zablokowane. Powiedziałem mu, Michael, to jest problem. Wszystko jest zablokowane. Musimy udrożnić odpływ. Oto proste rozwiązanie, które mu dałem, zajmujące 1 minutę. Po pierwsze, pod prysznicem weźcie słuchawkę prysznicową i skierujcie tę ciepłą, pulsującą wodę bezpośrednio na tył kolana. Niech uderza w to miękkie miejsce przez 30 sekund. Używacie ciepła i ciśnienia, aby rozbić to zablokowanie. Po drugie, wyłączcie wodę i weźcie swoje 4 palce, włóżcie je w to miękkie miejsce i po prostu delikatnie masujcie w kółko, zgodnie z ruchem wskazówek zegara, powoli i łagodnie przez 30 sekund. Teraz słuchajcie mnie, delikatnie. To nie jest głęboki masaż tkanek, tylko pobudzacie pompę. To wszystko. 30 sekund wody, 30 sekund masowania. 1 minuta. 3 tygodnie później Michael Johnson wszedł do mojego gabinetu. Bez balkonika. Powiedział, doktorze, moje nogi czują się lekkie. Wszedłem po schodach. Czuję się znowu bezpiecznie. Miałem inną pacjentkę, Margaret Hayes z Miami. 71 lat. Miała bolące, spuchnięte nogi przez 10 lat. Powiedziała mi, że ślady od skarpet zostawały przez ponad godzinę. Lekarze tylko poklepywali ją po ręce, mówiąc, to twój wiek, kochana. 2 tygodnie po tym, jak dałem jej te proste instrukcje, zadzwoniła do mnie płacząc. Doktorze, powiedziała, ślady zniknęły. Ślady zniknęły. Moje nogi nie bolą. To jest prawdziwe. Po prostu, oczyszczając odpływ, możecie sprawić, że wasze nogi będą czuć się o 20 lat młodsze. To prowadzi nas do pozycji numer 3. Teraz posiadanie lekkich nóg jest wspaniałe, ale na co to się zda, jeśli nadal budzicie się z tym dokuczliwym bólem dolnej części pleców? Na co to się zda, jeśli ciągle mapujecie toalety za każdym razem, gdy wychodzicie z domu? Czy jesteście zmęczeni? Tak zmęczeni budzeniem się o 1:00 w nocy i 3:00 w nocy i 5:00 rano, żeby iść do łazienki? Pozycja numer 3 to klucz do rozwiązania tego problemu i zajmuje też tylko około minuty. W zeszłym roku 73-letni mężczyzna z Atlanty, James Peterson, przyszedł mnie zobaczyć.
Wyglądał jak duch. Był wyczerpany. Usiadł i powiedział: doktorze, jestem u kresu sił. Wstaję 5 razy w nocy. 5. Nie spałem dłużej niż 90 minut naraz od lat. Jestem po prostu tak zmęczony. Wysłuchałem jego historii i nauczyłem go o pozycji numer 3. Miesiąc później wrócił. Wyglądał jak nowy człowiek. Złapał moją rękę i powiedział: doktorze, śpię do 6 rano. Wstaję raz. Czasami wcale. Oddał mi pan mój sen. To problem zarówno dla mężczyzn, jak i dla kobiet, który zawsze pogarsza się z wiekiem. Ale 9 na 10 seniorów nigdy nawet nie myśli, aby się tym zająć. Powiem wam teraz, pozycja numer 3 to wasza pachwina. Tak, wasza pachwina. Zagłębienie, gdzie noga spotyka się z ciałem. Wiem, że możecie być zaskoczeni. Może czuć się to trochę dziwnie lub niezręcznie, ale muszę, żebyście mnie wysłuchali. To nie jest dziwne. To jest medyczne i krytycznie ważne. Oto dlaczego. Medycznie mówiąc, jeśli ten obszar się zatka, cała dolna część ciała zaczyna umierać. A jeśli dolna część ciała umiera, nie możecie chodzić. A jeśli nie możecie chodzić, wiecie dokładnie, gdzie się skończycie. Pamiętacie Jamesa Petersona, mężczyznę, który wstawał 5 razy w nocy? Kiedy przyszedł do mojego gabinetu, poprosiłem o pozwolenie i zbadałem ten obszar. I dokładnie jak podejrzewałem, jego pachwina była zimna. Zimna w dotyku, lodowato zimna. Powiedziałem mu: James, to jest twój problem. Cały ten obszar to zamrożona tama. Krążenie jest zablokowane. Dałem mu prostą 90-sekundową rutynę. Miesiąc później wrócił i powiedział: doktorze, nie tylko śpię, ale moje stopy są ciepłe. Moje stopy nie były ciepłe od 20 lat. Więc jaki jest sekret? Wasza pachwina to wielki dworzec centralny waszego ciała. To autostrada, gdzie spotykają się dwa krytyczne systemy. System 1 – krew. Ogromna tętnica udowa, główny rurociąg dla krwi, przebiega właśnie tutaj, aby zasilić całą waszą nogę. System 2 – limfa. Największa, najpotężniejsza grupa węzłów chłonnych w waszym ciele jest właśnie tutaj. Te węzły są odpowiedzialne za 70% całego układu odpornościowego dolnej części ciała. Gdy się starzejemy i więcej siedzimy, ten wielki dworzec centralny dostaje ogromny korek. Przepływ krwi w dół jest ograniczony, dlatego wasze stopy są zimne. Przepływ limfy w górę jest zablokowany, co wywiera nacisk na wszystkie wasze narządy wewnętrzne, w tym na pęcherz, co daje wam tę ciągłą, dokuczliwą potrzebę skorzystania z toalety. Nauka jest rozstrzygnięta.
Johns Hopkins opublikował badania pokazujące, że kiedy te węzły chłonne w pachwinie są zdrowe i płyną, wasza ogólna odporność strzela w górę. Brytyjskie badanie wykazało, że ludzie ze słabym krążeniem w pachwinie mają 9 razy większe prawdopodobieństwo cierpienia na zimne nogi. Inne badanie wykazało, że ludzie, którzy aktywnie stymulują ten obszar, mogą chodzić średnio o 8 lat dłużej. Wyobraźcie sobie, że chodzicie silnie w wieku 83 lat zamiast 75. Więc co robimy? To proste. Po pierwsze, pod prysznicem weźcie tę ciepłą wodę i pozwólcie jej płynąć wzdłuż tego zagłębienia, tej linii majtek lub slipów przez 30 sekund. Po prostu rozgrzewacie autostradę. Po drugie, weźcie opuszki palców obu rąk i delikatnie naciśnijcie w to zagłębienie. Trzymajcie przez 5 sekund i puśćcie. Zróbcie to 5 razy. Znowu, delikatnie. Po prostu pobudzacie pompę. Po trzecie, weźcie płaskie dłonie i przesuńcie od dolnej części brzucha w dół w kierunku zagłębienia. 10 razy. Oczyszczacie drogę. To wszystko. 30 sekund wody, 30 sekund naciskania, 30 sekund przesuwania, 90 sekund. To pomogło pani Linda Smith z Phoenix, 69 lat. Powiedziała mi, że musiała nosić termiczną bieliznę w środku lata w Arizonie, ponieważ jej nogi były tak zimne. Lekarze tylko wzruszali ramionami. 3 tygodnie po tym, jak jej to pokazałem, zadzwoniła do mnie śmiejąc się. Doktorze, powiedziała, wyłączyłam mój koc elektryczny. Mój mąż myśli, że to cud. Po prostu czyszcząc to jedno miejsce, możecie na nowo rozpalić ogień w całej dolnej części ciała. A przy okazji, jeśli wasze stopy są zimne właśnie teraz, gdy tego słuchacie, zróbcie mi przysługę i wpiszcie numer 2 w komentarzach poniżej. Nie jesteście sami. Teraz przechodzimy do pozycji numer 2. I ludzie, ta jest o waszym umyśle, ponieważ możecie mieć ciepłe stopy i lekkie nogi, ale jeśli wasz umysł nie jest jasny, na co to się przyda? Powiedzcie mi, czy to brzmi znajomo? Wchodzicie do kuchni z celem i się zatrzymujecie. Po prostu tam stoicie. Nie macie absolutnie żadnego pojęcia, dlaczego tam weszliście. Lub rozmawiacie z przyjacielem. Próbujecie przypomnieć sobie nazwisko aktora, którego kochacie od 40 lat i nazwisko po prostu zniknęło. Albo znajdujecie klucze do samochodu w lodówce. Śmiejecie się z tego. Mówicie, och, to tylko senior moment. Ludzie, pozwólcie, że będę bardzo jasny. Jako wasz lekarz mówię wam, że nie ma czegoś takiego jak senior moment. To nie jest normalna część starzenia się. To znak ostrzegawczy. To znak ostrzegawczy, że pozycja numer 2 jest zablokowana. To miejsce jest odpowiedzialne za najważniejszą pracę w waszym ciele.
Dostarczanie krwi do mózgu. Jeśli się zatka, krew tam nie dociera. A jeśli krew nie dociera do mózgu, dostajecie mgłę mózgową, zawroty głowy, luki w pamięci. I w końcu, jeśli to się nie naprawi, dostajecie tę jedną rzecz, której wszyscy się boimy – demencję. Pozycja numer 2 to tył waszej szyi. Właśnie teraz sięgnijcie z tyłu i go dotknijcie. Ten obszar od górnej części ramion do podstawy czaszki. Jak się czuje? Czy jest miękki, czy czuje się twardy? Czy czuje się napięty jak wiązka stalowych kabli? Jeśli jest twardy, to mówię wam teraz. Wasz mózg nie otrzymuje krwi, której potrzebuje. Nigdy nie zapomnę mojej pacjentki, Patricia Williams z Austin, 70 lat. Przyszła do mojego gabinetu nie dlatego, że cierpiała na ból, ale dlatego, że się bała. Siedziała naprzeciwko mnie i szepnęła: doktorze, zapomniałam imienia mojej wnuczki. Stała prosto przede mną, rozmawiając ze mną i nie mogłam znaleźć jej imienia. Musiałam udawać. Zbadałem ją i jej szyję. To nie był już mięsień, to była skała. Dziesięciolecia stresu, patrzenia w dół, martwienia się przekształciły ją w coś twardego. Powiedziałem jej: Patricja, to nie twój umysł zawodzi, to twoja szyja zawodzi. Twoja szyja dusi przepływ krwi do mózgu. Twój mózg głoduje. Pomyślcie o tym w ten sposób. Wasz mózg żyje na krwi, ale ma tylko jedną autostradę, aby ją otrzymać. I ta autostrada biegnie właśnie w górę tyłu waszej szyi. Ale gdy się starzejemy, te mięśnie stają się coraz bardziej napięte i ściskają tę autostradę. Dosłownie uciskają wąż. Badania na ten temat was zatrzymają. Uniwersytet Stanforda odkrył, że ludzie z sztywną, twardą szyją mają średnio o 37% mniej przepływu krwi do mózgu i ich ryzyko demencji jest 4 razy wyższe. 4 razy. Amerykański dziennik medycyny opublikował, że ludzie, którzy po prostu utrzymują szyję ciepłą i zrelaksowaną, zmniejszają ryzyko udaru o połowę. A japońskie badanie odkryło, że tylko jedna minuta prostego masażu szyi zwiększyła przepływ krwi do mózgu o 43%. Kiedy badali pacjentów z demencją, odkryli, że 8 na 10, 8 na 10 miało tę samą twardą jak skała stalowo-kablową szyję. To jest bezpośredni fizyczny związek. Więc jak to naprawiamy? To ratujący życie dwuminutowy dzienny nawyk. Po pierwsze, pod prysznicem chcę, żebyście włączyli wodę tak gorącą, jak możecie wygodnie znieść.
I chcę, żebyście pozwolili tej wodzie uderzać w tył waszej szyi od ramion do czaszki przez pełną minutę. Używacie ciepła, aby stopić te zamrożone mięśnie. Po drugie, po prysznicu, kiedy jesteście suchy, chcę, żebyście wzięli palce obu rąk i masowali ten obszar. Ugniatajcie go jak ciasto od ramion aż do podstawy czaszki. Jeszcze jedna minuta. Bądźcie dla siebie mili, ale stanowczy. Rozbijacie te węzły. To wszystko. Jedna minuta wody, jedna minuta masażu.